Tak sobie
Sklepy ze słodyczami. To na pewno kupimy. To jajko kupimy. Siemaneczko, zobaczcie, jakie jajco udało mi się dostać. Jest to Maxi. Udało mi się być w Szwecji i kupiłem takie jajko. I jest to drugie, chyba drugie na tym kanale, tak, tej wielkości. I to jeszcze świąteczne. Nie dość, że świąteczne, nie dość, że jest ze Szwecji, to jest to największe jajko, jakie zostało otworzone na tym kanale. 220 gramów. I jest to ciekawe, czy tak samo jest karbowane jak tamto. Jeśli nie pamiętacie filmiku, to zapraszam do obejrzenia tamtego. Powinno się link wyświetlić Wam tutaj na górze. A teraz zobaczmy, jak to wygląda. Zobaczcie, jakie to jajko jest piękne. Jak ta czekolada się błyszczy. Nie mogę się doczekać, żeby je otworzyć. Tylko teraz, żeby mi się to udało. Jaki kolor jajka! Takiego koloru jeszcze nie widziałem. To jest coś zupełnie nowego. Zobaczcie, jakie fajne. Ten kolor jest biały. <laughs> Kamyczki. Jakby był w czarne kropki. No i zobaczmy przede wszystkim, jaka jest zabawka. Niby świąteczne, więc powinno być coś świątecznego. Jak zwykle takie duże jajko trudno się otwiera. Wow! To <laughs> chyba nie jest coś świątecznego. To jest Jurassic World. To jest Jurassic World. Ciekawe, który dinozaur będzie z tego. Takiej serii jeszcze nie widziałem. Zobaczcie. Mamy takiego dużego dinozaura. On nie ma zbyt wiele części. Ma dużo naklejek. To są naklejki. A, to są ogólnie naklejki dinozaurów z tego filmu. Tutaj mamy jakąś kartę i przechodzimy do składania tego dinozaura. Tutaj mamy podstawkę. No i jedynie trzy części. Cztery w zasadzie. I teraz tak. To jest głowa, to przechodzi tutaj. To będzie ruchomy dinozaur, także ta zabawka już jest bardzo fajna. Zapowiada się superancko. I zobaczcie, nawet nie ma zbyt wielu części do złożenia. Zobaczcie, jaka genialna zabawka. Tutaj ma ruchomą głowę, tu ma gumowy ogon i jeszcze stoi na takiej podpórce. Teraz jak to zamontować? W ten sposób. Zabawka jest olbrzymia, jajko jest genialne, opakowanie do tego też było genialne. Także jeśli się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i zapraszam do kolejnego wideo.